No co za ludzie cholerni. Słyszyta, jak hałasują? O, posłuchajcie se, o. Wcześniej to y, ta muzyka to, o proszę bardzo, aż się potknąłem normalnie. O, y, którą tu mamy godzinę? Ja tu se chciałem grać normalnie w Stalkera, ale no nie mogę, bo jakaś patologia tutaj cypisa puszcza na cały głos w środku dolonej nocy. O, posłuchaj tak głośno. A teraz posłuchaj tak jak ten, jak konsolę słychać. O, no musi się tutaj aktualizacja pobrać do tego Stalkera Czyste Niebo, no nie? O, proszę bardzo. Y, o, bo inaczej to ja se nie splatynuję tego. No ale ja wam mówię, takie tutaj ludzie są, tak o, hałasują. O, może zaraz dostaną jedną gwiazdkę w antylevelu, bo słyszę, że coś jedzie. No przydałoby im się, nie ukrywam. Jakąś policję, czy może proszę ja was, o teraz się ciszej zrobiło. Tam jakiś chłop przyszedł i wcześniej ich ten trochę ogarniał, ale ja wam mówię, no ludzie nie mogą spać, a ja nie mogę grać, bo ja tu gram cicho, żeby nikogo nie pobudzić, a tu tak ryra, że ja cię nie mogę. I proszę bardzo, mam nadzieję, że tutaj za dużo nie będzie widać, ale patrzcie, no jasno tam jest. No co za ludzie, przynajmniej ciszej zrobili. O, ja nie wiem, czy wy widzicie, ale ja widzę. No i jeszcze mi ktoś spami. No jas, do jasnej anielki. No tu jest poważna drama. O, proszę ja was. Jacyś ludzie wyszli, to tu się schowiemy tu tego. Żeby nie było widać. O, jakieś takie dresiarskie, no nie? No żeby zaraz mi okna nie wybili, bo to ja już wtedy im załatwię, żeby nawet dwie gwiazdki dostali.
Gówniarzeria cholerna. Jak tu się pobiera? No, jeszcze trzy minuty. O, ja oczywiście jeszcze się musi zainstalować. No, ja wam mówię, takie nocne dramy tutaj są normalnie. Ja wiem, że miała być drama o Carrionerze, ale o, jedzie policja czy nie jedzie? A to jakiś samochód zwykły. No, proszę ja was. No ja wiem, że miał być na Carrionera, ale teraz są ważniejsze dramy. O, wyszli se i teraz se stoją. O, proszę bardzo. Ja mam nadzieję, że będzie święty spokój, bo normalnie to z takimi ludźmi to krwicy idzie dostać. Człowiek, o, jeszcze trochę, no, ja tu gram, ja tu nie będę brata pokazywał, bo on se gnije, nie? No ale mówię, patrzcie, jak po cichu gram. O, proszę bardzo, no teraz ściszenie. Yy, o, tak niech jest. I tą konsolę i telewizor to normalnie, proszę ja was, ciszej słychać niż te ranie tam, co było i te patologiczne krzyki. Mam nadzieję, że się tutaj Eldorado skończy i się gówniarze nauczą. I... O, znowu. No ja nie wiem, na takiej ulicy mieszkać, aż serce dla mnie boli. To ja tutaj chcę spokoju jak stary człowiek i co proszę. Ktoś zadzwonił na tą policję czy nie? Może ja tutaj spełnię obywatelski obowiązek, yy, bo tak to nie może być. Oni powinni gwiazdkę dostać. I to jeszcze czwartek jest jak... Na, a przepraszam, już piątek. Już piątek, no tak, bo jest po północy. Ale ja głupi, no nie? A zobaczymy, znowu słychać, że coś jedzie. Światła dalej zapalone. No ogólnie nie wiem, zatrzymam w tym momencie. Jak się będzie jakaś imba y, toczyła dalej, to normalnie dogram. A jak nie, no to się później pożegnam. O, pobrało się, o proszę bardzo. Pobrało się, no to, no to pauzę się zrobi, no nie?
No co za młodzież bandycka. No do jasnej anielki tutaj. No zaraz to ja nie wytrzymię po prostu. To jest jakaś plunderbuda normalnie. Ja wam mówię. Zobaczymy, czy tu zaraz policja przyjedzie. Teraz ten. Yy, śpiewają se jakieś te o marynarzu, który przyprawiał wyłącznie pieprzem, no nie? No, po prostu wytrzymać się nie da. Takie tutaj jest otoczenie i ja wam mówię, środek nocy, a tu takie rzeczy. Nawet ciszej konsolę słychać. No nareszcie. Już mamy godzinę drugą, proszę ja was. I wreszcie ten e, rozalkoholizowany Oskariat się tutaj elegancko rozszedł. No co prawda tamten o jegomość dalej ma zapalone światło, ale jego dwóch patologicznych kolegów sobie poszło. No już koniec jest tutaj dramy nocnej. Szkoda, że nie dostali jednej gwiazdki za zakłócanie ciszy nocnej, bo tam ich sąsiedzi aż mieli do nich jakieś sapy i wąty. Trzeba było z nimi krótko, no nie? To by było fajnie, bo bym miał lepszy materiał tu na dramę. No ale nic. Yy. O, proszę bardzo, już tutaj se gram normalnie. O, pokażę wam, że jest, że jest druga. O, proszę bardzo. Yy, I dalej nagrywam kamerką. Wzoruję się na swoim ulubionym twórcy. Yy, no, no nie zaproszę was na Discorda, bo yy, nie za bardzo teraz jest okazja. Yy, możecie dawać łapki w dół i do widzenia.